Witam, cześć moi drodzy. Drugi materiał. Zawsze mam takie przerwy. Nie nagrywam coś 2 tygodnie i nagle mam chęci, by nagrywać. Ja zawsze powtarzam, ja to widać po zasięgach. Nie jestem youtuberem, nagrywam sobie, no zresztą no, nie można być kimś, kto ma takie małe zasięgi, tak? Przypominam, na YouTubie teraz 100 tysięcy właściwie subskrypcji to dopiero coś właściwie coś znaczysz, ale ja zawsze powtarzam, ja jestem robotnikiem, dubnym robotnikiem, jestem z tego zadowolony, cieszę się z mojego życia, zawsze sobie coś tam nagrywałem, nawet 10 lat temu miałem 3 kanały, o dziwo tamte inne bardzo mocno polityczne, naprawdę, gdyby nie były poblokowane w sensie używania muzyki, ja zawsze używam muzyki, ale teraz używam muzyki już bez claima, a wtedy Hansa Zimmera, to tam naprawdę <laughs> są, tam to, niektóry, jeden to prawie do 10 tysięcy subskrypcji właściwie, no ale to były też takie czasy, 2013, co byście tam nie stworzyli, na Wiledzie mopie byście skakali, to by było nieważne, więc ja sobie tak nagrywam bardziej jak mi się nudzi, żeby sobie pogadać, pokomentować, potrolować i to, no nie mówię, wiecie, nie mówię, że jakbym miał na przykład talent, chciało mi się przede wszystkim, tylko powtarzam, jakby mi się chciało, to na pewno się człowiek do tego przyłożył i lepiej by to robić, ale na przykład vlogi gdzieś z podróży, tam byłem w Japonii, pamiętacie, w Japonii, nie wiem czy z Nowego Jorku robiłem, ale z Japonii, coś tam pochodziłem z tym telefonem, nie, moi drodzy, po prostu nie odpowiada mi to, bo wtedy już wchodzicie w coś, na przykład wiadomo, że ktoś nie, no, się mówi, o, wierz w marzenia, sam to mówię, wiecie, wierzcie w coś tam, róbcie, tak, tak jak ja mówię wam o tych nieruchomościach ciągle, tak, no tak, akurat w tym jestem tam mniej więcej okej, nie, na czymś się znasz, ale czasami na siłę, znaczy możecie sobie coś pisać, możecie sobie pisać książki jak chcecie, jak wam to pomaga, możecie sobie nagrywać YouTube'a, tak, ale nie wierzcie tak, że o, coś tamtego, no nie. Coś się robi dla frajdy, tak, tak ja sobie nagrywam, ale nie jest tak, <laughs> że tam, kurde, kupię kolejny dom z tego nagrywania, no nie będzie, nie stanie się tak, tak, trzeba niszczyć te jakieś marzenia kogoś, bo lepiej się skupić na czymś innym, tak? To było możliwe, jasne, do 2000, nie wiem, 16 roku było możliwe, że będąc jakimś beztalenciem, robiąc materiały o czymś i naprawdę mieć na to parcie, mogliście coś osiągnąć. To się skończyło. Ale dobra, to tak Rolą wstępu czasami się ktoś pyta, czemu tamtego nie zrobię, czemu tamtego innego nie zrobię. No nie, no tak właśnie przykłady z podróży, gdzieś tam jeżdżę po tej Irlandii też, ale nie nagrywam, bo po prostu to tracę wtedy coś z tego podróżowania, czy coś, no człowiek się zaczyna skupiać, żeby coś nagrać. Nie, to nie jest. Ja mam pracę, ja przychodzę, biorę prysznic, idę sobie poćwiczyć, czasami sobie siądę, coś nagram, teraz coś po domu porobię i tyle. A jak gdzieś jestem, to może czasami coś nagram rzeczywiście, może nie, ale to też jest powód, dlaczego na przykład tam nie rosnę, tak? Wiadomo, że jakbym biegał, kiedyś miałem taki plan zrobić po tych dzielnicach najgorszych Irlandii, chodzić, wiecie, z GoPro z żony zabrać, ale nie, <laughs> pomyślałem, nie, nie będę pajacował. Dobra. Nowe informacje, moi drodzy, co nie jest dla mnie zaskoczeniem. Kuźwa, co mi to światełko tutaj zbiega, tak, no ja piczę. <laughs> Kurde, profesjonalny tutaj ten, zamiast sobie zamówić z jakiegoś Chińczyka światło porządne, to ja mam tu jakieś żarówki, mi to spada wszystko, kuźwa. Irlandia drugim najdroższym, no i czego tutaj tego nie ma? Jest? Irlandia wśród najdroższych krajów świata, Polska dosyć tania. To jest 2024, rok temu, prawie rok temu, a tydzień temu gruchnęła informacja: How did Ireland become Europe's second most expensive country? No jak? Proste. Po pierwsze, po drugie, po trzecie, cena wynajmu. I to właśnie na tym, co się kręci mój kanał, tak. Przypominam wam. Oczywiście życie poszło olbrzymio do góry, olbrzymio cenowo do góry, ale ciągle Irlandia, gdyby nie ceny wynajmu, to byłaby mega atrakcyjnym krajem. Pomimo że ceny w Lidlu, ja głównie robię w Lidlu zakupy, poszły niesamowicie do góry, prawie o połowę niektórych rzeczy, to ciągle to jest bajka. Bajka cenowo w porównaniu do Polski na przykład. Rozmawiałem teraz, dużo Portugalczyków tutaj jest i rozmawiam z nimi, tak, i jak tam gdzieś tam średnio zarabiałem 800 euro, a ceny żywności są wyższe niż w Irlandii, gdzie minimalna cena żywności jest ten, gdzie minimalna cena żywności znaczy zarobków w Portugalii jest 800, gdzie w Irlandii minimalna jest 2000 euro. W Irlandii jest też kryzys nieruchomości, trzeba płacić, kurde, z tysiaka za jakąś w miarę okej, jakieś mieszkanie w Lizbonie, tak, uwielbiam Lizbonę, często tam latamy. No, wiadomo, ja wybieramy Portugalię z tego względu, że moja żona mówi po portugalsku, więc tutaj z innej kreski ten. Ja w San Francisco nie byłem, moja żona była i tam w Lizbonie jest ten most, który wygląda jak San Francisco. Fajne, fajne miasto.
Takie ciasteczka z budyniem się tam kupuje, które właściwie ludzie się tym jarają, a takie same można w Lidlu kupić. Według mnie smakują tak samo, ale ja nie jestem jakimś tam koneserem. To wszystko sprawia, że Irlandia jest atrakcyjna. Irlandia pomimo tych kosztów jest atrakcyjna. Ja ze względu, wiecie, na ten też kanał pytam się ludzi, rozmawiam, ktoś przybył. Teraz dużo osób widzę z Szwecji, tak? Oczywiście jakich osób? Możecie się domyślić, ale oczywiście na paszportach szwedzkich, tak? I są, i pytają się, bo szukają, tak? Ktoś wie, w pracy wiedzą, że miałem dwie nieruchomości, miałem, bo już sprzedałem. To oni wysłałem do mnie, czy ja nie chcę wynająć, tak? No nie, no nie chcę wynająć, bo ja sprzedałem. Ale byli w szoku, że to nie ściema z tym problemem, tak? Z tym szukaniem tych nieruchomości, że 3 miesiące nic nie mogą znaleźć, jak chcą rodzinę sprowadzić. To mnie zaskoczyło, że oni tam na przykład gdzieś pracowali w tych podobnych pracach i zarabiali do 3000 euro, między 2 a 3000 euro, a no tutaj mniej zarabiają, wiadomo, znaczy oni, no bo wiadomo, są nowi w jakiejś innej sekcji pracują czy gdzieś, no to tako początkowy ma mniejsze zarobki. To mnie ciekawi, co sprawiło. Tak pytam się i właściwie nie dostaję jasnej odpowiedzi, czemu ze Szwecji tutaj, no Szwecja nie wydaje się jakimś tam krajem takim, w którym jesteś legalnie i chcesz przybyć do Irlandii, tak? No ale jednak przybywają. Więc wynajem, moi drodzy. Ciągle powtarzam wam, średnia wynajmu w Irlandii poszła do góry o do dwóch, no 2000 to jest średnio już, tak, w Dublinie, a mniej więcej inne miasta mają podobne wynajmy, a średni zarobek, znaczy minimalny zarobek to jest 2000 euro, tak, i tyle zarabia, moi drodzy, połowę ludności tutaj. Co to znaczy? Minimalna stawka to jest tam 13 euro obecnie, no to tam wychodzi na czysto między 1900 a 2000 euro, zależy jaki macie tax credit. Tutaj można tax credit dzielić z partnerem, małżonką, więc dlatego to jest takie rozbieżne, są te widełki tam mniej więcej 100 euro. I to wam zejdzie, ta minimalna stawka może wam nawet nie wystarczyć na jakiś dobry, fajnej okolicy dom, tak, do wynajęcia czy mieszkanie. I jedna osoba, tak, musi ten. I teraz tak, jak druga osoba, czyli mąż, tak, zarabia, powiedzmy o kierowca tira, C plus E, no to kierowca tira już może mieć między 19 a 24 euro na godzinę, więc mniej więcej powinien zarobić do 3000 euro, tak, no to już jest spoko, tak, no nie mówię, żebyście żyli na jakimś tam miodzie, ale przeżyjecie, tak, przeżyjecie z jednej pracy. I tu jest to, że Że jednak ten zarobek, pomimo tych wielkich podatków, już jest potem, jak już macie ten wynajem, powiedzmy 2000 euro, to już ta żywność to jest tanie. Więc w tym aspekcie niech was nie przestraszy to, co słyszycie, że jest najdroższym krajem i nie przylatujcie do Irlandii. No to jest to prawda, ale z drugiej strony ciągle tutaj przybywa tysiące osób nowych i dają rady. Głównie rozchodzi się to wynajem. Tam ja nawet nie muszę czytać jego artykułu, bo ja wiem, że chodzi o wynajem. Żywność jest nieporównywalnie tańsza do Polski czy do i Portugalii. Portugalia jest najwięcej na podobnym poziomie jak Polska. Nieporównywalnie, moi drodzy. Tutaj za jedną dniówkę, jak dobrze zrobicie zakupy, to macie na tydzień zakupów, tak? Gotowania, jeszcze jakieś są te bony, jakieś no nie wiem, jak do Tesco pójdziecie na te przeceny żywności, to za jedną dniówkę nakupujecie dla trzyosobowej rodziny jedzenie, mówię tu jedzenie, nie mówię tutaj, że będziecie kurwa kupować czekolady, Ferrero Rocher, tylko jedzenie takie podstawowe, no kupicie no, na tydzień. Paliwo, pomimo że poszło do góry niesamowicie, jak ja kupowałem, miałem pierwszej Irlandii auto, to płaciłem za paliwo 80 centów chyba. No teraz paliwo z euro 60. To i tak jest tanie, moi drodzy. Za 13 euro godzinowej stawki zatankujecie ile? 8 litrów paliwa. To są rzeczy tanie, ale posiadanie auta dla nowej osoby jest piekielnie drogie. Ubezpieczenia powyżej 3000 euro dla nowych osób. Mało z tego macie, z tych ubezpieczeń. NCT, które wam się dopierdzieli do złej wycieraczki, czyli przeglądy. Auto możecie mieć tutaj wypasione, bo nie jest to drogie do zarobków. Tutaj też nikt nie kupuje aut za gotówkę, ale potem eksploatacja, już taka amortyzacja jest dosyć droga, szczególnie dla nowej osoby. Leczenie jest piekielnie drogie w Irlandii. Więc to są te rzeczy, które są takie, mogą was szokować albo mogą was zdziwić. Szokować w sensie, że żywność jest stosunkowo tania, podróże są tanie, ale wynajem jest piekielnie drogi, więc to jest ten, no ciężko to wszystko rozbalansować, bo sobie myślicie, kurde, tak fajnie, tego, tamtego. Z tymi zarobkami też jest tak, że nie wiem, zależy jaki macie kontrakt, nie? Bo ludzie na starych kontraktach mogą zarabiać w zwykłej pracy ogromne pieniądze, ale co z tego, jak przekraczacie belkę podatkową, która jest dość niska, w moim wypadku właściwie tam bym zrobił, kurde, trochę nadgodzin, by był w belce 40%, czyli powyżej już tej belki od tego, co zarobicie powyżej, nie od całej sumy płacicie 40% podatku. Na przykład wynajem jest jako second income, jako druga praca, więc to się wlicza do waszego tax kredytu, więc też właściwie 40% wchodzicie na podatek. Oczywiście tak nie wygląda to 1 do 1 w przypadku wynajmu, ale no są tu duże podatki, tak? Ktoś musi płacić na tych socjali. Więc dla kogo jest Irlandia? Irlandia jest, moi drodzy, nie jest już niestety, mówię to z przykrością, dla takich osób jak ja, które przyleciały tu w 2006 złamanym angielskim, ale na takim poziomie, że nie potrzebowałem nikogo pomocy. Przyjechałem na ślepo z mapą, pomógł mi brat mojego kumpla, który mnie umieścił w kuchni. On się wyprowadzał tydzień później i ja wskoczyłem na jego miejsce, dzieliłem pokój, no w takim no dosyć tragicznym stanie domu, ale to było safari wtedy, to było safari, całe samoloty przylatywały nas, imigrantów, do Irlandii, całe CV wydrukowałem 50 na drugi dzień na Parnell Square, bo tam były druk za 50 centów. Pracę miałem jako kelner, dostałem na lotnisku, w środę przyleciałem, w piątek byłem na interview, we wtorek już chyba jakoś pracowałem. Popracowałem 3 miesiące, potem poszłem na magazyny, potem budowlanka, potem magazyny, budowlanka, potem dorabiałem w telewizji, <laughs> potem różne inne handlingi, więc takie typowa podróż polskiego robotnika, tak? Ale ja przyleciałem z 500 euro w kieszeni, moi drodzy, do obcego mi kraju, nie znając nikogo i ogarnąłem sobie życie. Jest to teraz niemożliwe, po 500 euro, moi drodzy, 500 euro to wy nie znajdziecie pokoju plus depozyt. Pokój w Dublinie, tak mi ktoś pisał, tutaj elektryk jakiś, pozdrawiam cię, dobrze napisałeś, 700-900 euro, a nawet 700 1000 euro. Obecnie 1000 euro się staje standardem takim za pokój, plus depozyt, który czasami jest razy 100%, czyli 2000 czasami trzeba mieć na samo wejście, tak, na rynek. Oczywiście w Polsce się też zarabia teraz więcej, więc więcej się tych oszczędności przywozi. Ale problem jest ze znalezieniem czegoś do życia, tak? Pokój dla singla znajdziecie, ale potem znalezienie sobie domu to jest lipa, więc na pewno nie jest to, nie mówię, że to nie jest możliwe, ale to nie jest już kraj dla jakiegoś takiego zwykłego robotnika, jak ja teraz obecnie, ale cofnąć się o 20 lat wcześniej, bo jest wysoka belka wejścia. Nie mówię, że nie jest możliwe, ale jest to już mniej opłacalne, zresztą w Polsce też już się nie zarabia tak, jak się zarabiało 20 lat temu. Parę YouTube'ów oglądałem, strasznie dużo jest YouTube'ów takich indyjskich, dużo przybywa tu Indyjczyków z Azji i tam tłumaczą, no coś tacy, wiecie, w garniturach, YouTuberzy, nie? No mają tam oglądalność wysoką.
Ale czy oni są takimi są profesjonalistami, że mają garnitur, a pod spodem w stringach siedzą, tak ja teraz siedzę kuźwa w jakichś obsrajtusach, starych gaciach, tylko tego nie widzicie, to nie wiem, ale ja nie jestem specjalistą, ale oni tłumaczą pewne rzeczy dobrze. Dla kogo jest Irlandia? Irlandia jest dla specjalistów w różnej mierze, takich już profesjonalnych, to tam od IT, administracja z trzyletnim doświadczeniem i najlepiej, no i z językiem oczywiście, tak? To są zarobki powyżej 60-70 tysięcy na rok. Irlandia ciągle jest tym takim, Dublin jest tym hubem dla korporacji Google, Amazon, eBay, wszystko tutaj jest. Irlandia ma najniższe podatki dla nich, dlatego te bogactwo Irlandii jest trochę zafałszowane, bo to te korporacje przywożą i tu jest problem, że jak Europa by zmieniła prawo, te podatki musiałyby się wyrównać, to <laughs> Irlandia by miała problem, bo te wszystkie korporacje musiałyby stąd uciekać. Jasne, ja tutaj, ze względu, że moja żona z Brazylii, to też jakaś tam jej daleka rodzina została sprowadzona z Brazylii, IT gościu do Google'a, dali mu mieszkanie, wszystko zorganizowali, że mógł rodzinę przywieźć i wszystko mu zorganizowali w tym Google'u, czy Amazon, no w Google'u chyba, tak, czy no nie wiem. W każdym razie się go pytam, co ty robisz, nie? To zaczął mi tłumaczyć, jak głupiemu, znaczy, no to są te prace, w których pewnie gdzieś tam siedzi, analizuje bazy danych światowych, jakiś tamtego, no ale podejrzewam, że praca też tam powyżej 70-80 tysięcy na rok i wszystko płacone, tak? No ma mózg, tak? Chociaż ma mózg, ale podoba mi się to, że jak coś się spotykaliśmy, to odpalaliśmy sobie Pro Evo Soccer albo FIFA i sobie napierdzielaliśmy, po prostu nie widać tego po gościu. No i to jest właśnie dla kogo jest taka Irlandia, kto się może rozwinąć w sensie rodzinnym, rozwoju, bo dla mnie to jest rozwój jakiś tam, wiecie, rodzina, założenie, potem kupienie domu, kredyt, no to jest, sorry, ale to jest dla mnie taki standard, który powinien być wszędzie, tak? No, życzę wam nie brać kredytów, no ale ja miałem dwa i w sumie te kredyty dla mnie są zajebiste tutaj, o czym za chwilę też powiem. To może wam się wydawać, jak jesteście młodzi, tak? Ja miałem 20 lat, jak przyjechałem do Irlandii, za rok będzie 20 lat. <laughs> Myślałem sobie, gdzie jakiś dom, gdzie jakiś kredyt, w ogóle gdzie jakieś zobowiązania. Tak. Inaczej myślicie, jak miecie 30 lat już zaczynacie, kurde, no w pokoju, no pokój. Tam ja już miałem 30 lat, to już wynajmowałem. Jak miałem 30 lat, to tak, to jeszcze wynajmowałem, ale już to mniej więcej 20 4 lata to już wynajmowałem sam sobie mieszkanie, dom, mieszkanie, już nie pokój, nie? Więc mniej więcej tam już miałem jakieś, byłem bardziej samodzielny, że sam na siebie brałem dom, tak? Ja miałem swój dom wynajęty, ale to już też mi nie wystarczyło. Gdzieś miałem ten zabezpieczenie w głowie, że trzeba coś sobie kupić, bo ja walczę z tym wynajmem, z tym socjalnym życiem, w sensie oni chcą od was odebrać wam tą własność, więc trzeba się starać nawet przez kredyt posiadanie czegoś proxy własności, bo wiadomo, jesteście na współwłaścicielem z banku. Ktoś mówi, nie, to należy do banku. No słuchajcie, no ja sprzedałem kredyt, sprzedałem nieruchomość z kredytem i mówiłem to w poprzednim materiale, urządziłem się <laughs> bardzo dobrze, więc właściwie ja na tym skorzystałem, nie bank. Więc też to jest inne myślenie. I inaczej myślicie w wieku 30 lat, tak? Chcecie mieć coś własnego, swój własny kąt, wynajem, no i to są te koszty. Więc to są dla specjalistów. I teraz z drugiej branży, to mówiliśmy o branży jakiejś tam administracji IT i teraz fachowców w sensie takich zawodowych fachowców, elektrycy, no to moi drodzy, no możecie śmiało tutaj walić, tak. Ja wiem, że elektrykom czy jakimś innym w branżach budowlanych, wykończeniowych, ale takich właśnie już ściśle, szczególnie z fotowoltaiką, zapewniają pokoje, ale o to się nie musicie martwić, tak, bo jak kiedyś tam nawet znajdziecie pokój sami, to mając papiery na fotowoltaikę, na inne pierdoły, no to nie będziecie tutaj umierać z głodu i od braku pracy. I to chyba możecie mi potwierdzić. Elektryk nie będzie tutaj narzekał, szczególnie z jakąś specjalizacją, a teraz warto robić te specjalizacje z fotowoltaiką, tak? Czyli tam serwis fotowoltaiki, inwenterów, czy jak to tam się nazywa, pomp ciepła. To są pieniążki i to będziecie mieli z głowy życie. Ogólnie budowlanka. Teraz pytanie, czy taka osoba w Polsce będzie miała źle? No nie wiem, czy będzie miała źle, ale podejrzewam, że też nie będzie miała źle. Tylko tu wchodzimy w te koszty życia, które są takie codzienne, żywność, no jest to tutaj mniejsze niż w Polsce, więc jak już taka osoba, powiedzmy sobie, a na pewno ogarnie kredyt w ciągu 2 lat od przyjazdu, bo będzie już miała portfolio kredytowe, jeśli pracuje na umowie i ma mniej więcej te 40 godzin, stały kontrakt, to będzie go było stać w 2 lata, 3 lata zrobić sobie, w to 3 lat będzie go stać na oszczędzenie, nie wiem, sobie 50 tysięcy euro, 40 tysięcy euro na wejście w 10% wkładu własnego i kupienie czegoś nowego nawet tam, nie? Więc to nie będzie miała taka osoba problem. Czyli ciągle się rozwijamy w tym kierunku specjalistów, tak?
No i absolutnie nie jest to kraj obecnie dla osób, które myślą o rodzinie, o przywiezieniu tu rodziny, ale myślą o pracy na magazynie, w sklepie i na kasie. Tak jak na przykład ja myślałem, mając 20 lat. Nie. Będziecie mieli tutaj ciężki start. Tak, nie mówię, że niemożliwy, ale ten start może was zniszczyć, tak? I wiem, że piszecie mi, osoby mi piszą czasami, które wróciły do Irlandii i rzeczywiście dowiedziały się, jak to teraz wygląda. No wygląda to źle i to wszystko rozchodzi się o te wynajmy. Tutaj zawsze wam przypominam ten materiał, Kryzys nieruchomości, bardzo dobry materiał, Wałkowanie świata, ona wygrała za ten materiał nagrodę. Wszystko, co na to mówi, jest prawdą, ale i tak w soft prawdą. Dziewczyna mieszkała w Irlandii, ja kiedyś chyba tam coś pisałem w komentarzach, nawet można zobaczyć, że tam jakaś konwersacja jest. Ona mieszkała tu chyba 2 lata, tak czy 3, więc ja wiem, jak było w 2006, jak jest teraz, ale ogólnie bardzo dobry materiał, kupę pracy włożyła w te 12 minut edycji i materiałów i wszystkiego, ale i tak to jest soft, co ona tutaj mówi, bo już wtedy, czyli 4 lata temu, ta sytuacja wyglądała gorzej, a teraz po 3 latach jest jeszcze gorzej. Ona tu gdzieś ma wyliczenia, ile kosztuje wynajem. Poczekajcie. O, tutaj, patrzcie. Wszystkie te, ja nawet mieszkałem na Drumcondrze, mieszkałem na Russell Avenue. Właściwie ja mieszkałem w tylu miejscach w Irlandii, w Dublinie, że ja mieszkałem, no na południu mieszkałem tylko raz. A tak to Glasnevin, Cabra, Swords, Drumcondra, Phibsborough, no Phibsborough to Cabra i O'Connell Street. A w samym Dublinie mieszkałem w 5 miejscach, tak? W 5 miejscach. Więc to jest materiał sprzed 4 lat. One bedroom, one double, jeden podwójny pokój, jedna łazienka, 1800 euro. I to jest materiał tutaj z 3 lata, ale to jest czteroletni materiał. 3 pokoje, Dundrum, <laughs> Dundrum, 2366. No to sobie wyobraźcie, jak to wygląda teraz. W 2020, po covidzie, przed wojną z Rosją, nam oferowali wynajem na moim Bronxie, na moim starym mieszkaniu, które sprzedałem za 1800, tak, albo dla studentów za 1850. Rok temu przed sprzedażą oferowała nam agencja, jak analizowaliśmy, to oferowała nam 2200. Więc no, oglądnijcie sobie ten materiał. To jest coś, na co warto poświęcić czas, myśląc o Irlandii. Ja go zalinkuję. Często linkuję ten materiał, bo to jest po prostu świetnie zrealizowali materiał, doceniam to. Świetnie się to ogląda, świetnie wytłumaczone, inteligentnie, ładnie i daje wam jakiś taki przesmak, przysmak, przesmak, posmak, jak wygląda <laughs> emigracja do Irlandii. Czy dacie rady? Jasne, dacie rady.
Cholera jasna. Ciągle przylatują osoby z językiem jakimś tam średnim skądś. Dostają pracę, które kiedyś trzeba było się 4 lata starać. Mówię to o zwykłych pracach, ale nie więcej w firmach, które kiedyś naprawdę ciężko się było dostać. Zarabiają pieniądze teoretycznie, o których 15 lat temu ludzie marzyli, tylko te pieniądze teraz nic nie znaczą. Jakimś cudem ogarniają mieszkanie i za 5 lat będą się cieszyły normalnym życiem. Jasne, ale jest to po prostu przejście czasami przez piekło. Więc trzeba dobrze przeanalizować, co się chce, czy planujecie jakiś rozwój, ile planujecie zostać, czego się spodziewać. To nie jest to, co było 20 lat temu, kiedy ja przyjeżdżałem, że mogliście wskoczyć w samolot czy w autobus, nawet 24 godziny jechać. Wyskakujecie, bierzecie. Wtedy ludzie też spali w namiotach, moi drodzy. Spali w namiotach ze względu na oszczędności, to była <laughs> paranoja, nie? A teraz śpią ze względu na to, że nie ma gdzie mieszkać. Ale to nie te czasy. Teraz emigracja do Irlandii musi być emigracją świadomą, przemyślaną, z dużym ryzykiem i tak, jest to bardzo drogi kraj. Dlatego wyprawa, nie wiem, do Francji, czy gdzieś, jak byłem we Francji, czy w Nowym Jorku, czy w Tokio, gdzie Tokio i tak ma tanie jedzenie, nie robią dla mnie wrażenia. No wiecie, w Tokio wynajmowaliśmy za 500 euro hotel w centrum Tokio na 4 noce. To w Dublinie czegoś takiego nie będziecie mieli. Nowy Jork nie zrobił na mnie wrażenia cenowych, bo mieszkacie w Dublinie. W Stanach jedynie mnie wkurzają napiwki. Mieszkając w Dublinie, mało co zrobi dla was. Mieszkając w Dublinie i podróżując po świecie, mało coś dla was będzie szokiem cenowym, tak? Nie mówię tutaj o żywności, powtarzam, żywność jest akurat tania, tak? Żywność jest tania, ale wyprawa gdzieś na restauracji, wyprawa, wynajem hotelu, no to tutaj to jest drogie. Pozdrawiam was, trzymajcie się zdrowo, pa.